Siema, z tej strony Piotrek. W tym odcinku opowiemy sobie, jak zmieniać kolor brył oraz jak w prosty sposób modyfikować ich kształty. Zaczynajmy! W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, co to jest płaszczyzna robocza oraz jak dodawać do niej kształty. Dzisiaj pójdziemy o krok dalej i aby uprzyjemnić sobie pracę z bryłą, nadamy jej swój ulubiony kolor. W tym celu zaznaczamy bryłę, której kolor chcemy zmienić, a następnie w okienku po prawej klikamy na okrągły przycisk z kolorem bryły. Naszym oczom ukaże się cała paleta gotowych kolorów, z której wybieramy nasz ulubiony i gotowe. Na dole znajdziemy także dwie dodatkowe opcje. Pierwszą z nich, wielokolorowe, omówimy sobie w następnych odcinkach naszego poradnika. Druga natomiast opcja, przezroczyste, po zaznaczeniu jej dodaje efekt przezroczystości do koloru bryły. Aby zamknąć okno edycji bryły, klikamy w dowolnym, pustym miejscu płaszczyzny roboczej. Na tak przygotowanym prostopadłościanie od razu milej będzie się pracowało. Ok, teraz czas na zmianę kształtu. Po zaznaczeniu obiektu, dookoła niego pojawią się różne kwadraty, strzałki i inne ikony. Sprawdźmy, jak ich używać. Na początek weźmy białe kwadraty. Lewym przyciskiem myszy klikamy i przytrzymując go przesuwamy myszką w różne strony. W taki sam sposób będą działały wszystkie cztery białe kwadraty umieszczone na dole bryły. Wyjątkiem jest piąty, znajdujący się na górze. On odpowiadać będzie za zmianę wysokości obiektu. Kolejną rzeczą, na której warto się dzisiaj skupić, są czarne, mniejsze kwadraty. Odpowiadają one za wyciąganie bryły tylko w jednym kierunku. Tak samo jak w przypadku białych, klikamy na wybrany z nich lewym przyciskiem myszy i przeciągamy w dowolną stronę. Jeśli natomiast wciśniemy i przytrzymamy na klawiaturze Alt, a następnie przesuniemy czarny kwadrat, uzyskamy efekt wyciągania bryły w obie strony. I tu warto zwrócić uwagę na jeden mały, ale niezwykle ważny szczegół. Gdy klikniemy na dowolny kwadracik, naszym oczom ukażą się pola do wpisywania wartości. Wpisując konkretną liczbę w odpowiednie pole, nadamy obiektowi konkretny wymiar. Pamiętajmy, że domyślnymi jednostkami w programie Tinkercad są milimetry. Teraz warto powiedzieć sobie o możliwości zmiany wszystkich wymiarów obiektu jednocześnie. Aby uzyskać taki efekt, naciskamy na klawiaturze przycisk Shift i trzymając go, za pomocą myszy przesuwamy dowolny kwadrat. Kolor nie ma tutaj znaczenia.
Używając tej opcji możemy być pewni, że nasz obiekt nie zmieni swojego kształtu, jedynie powiększy się lub zmniejszy. Ostatnią, ale równie przydatną rzeczą będzie jednoczesna zmiana wszystkich wymiarów bryły, ale tym razem od jej środka. Do uzyskania takiego efektu na klawiaturze wcisnąć i przytrzymać będziemy musieli jednocześnie klawisze Shift oraz Alt. I choć na początku wyglądać to może na dość skomplikowane, po kilku próbach na pewno nie będzie sprawiać najmniejszych problemów. To już wszystko, jeśli chodzi o podstawową edycję figur przestrzennych. Do zobaczenia i usłyszenia w następnym odcinku, w którym wyjaśnimy sobie kolejne tajemnice programu Tinkercad.